Na jesiennych rabatach wspaniale wyglądają rozchodniki okazałe, które wiosną pokazują się bardzo wcześnie i już wtedy wiadomo, że nowy sezon się zaczyna, na który niecierpliwie czekam od jesieni. Wyjątkowo pięknie wyglądają przy niskich trawach ozdobnych lub przy hortensjach bukietowych, a szczególnie oryginalnie przy polnych kamieniach. Moje najstarsze sadzonki często rozmnażam jesienią, kiedy widzę, że rozrosły się już na tyle, by przenieść je na inne nowe miejsca. Wykopuję je wtedy i dzielę na tyle części, ile potrzebuję, bo zawsze przyjmują się bez problemu. Dlatego mam ich najwięcej w ogrodzie. Można je też rozmnażać wiosną, ale te z jesieni mają więcej wigoru, kwitną dłużej i obficiej. Są bardzo mało wymagające. Dobrze wytrzymują nadmiar słońca i nadmiar deszczu, ale nie mogą stać w wodzie. Zdecydowanie wolą mieć podłoże piaszczyste. Jest wiele nowych odmian, także o ciemnych liściach. I taką odmianę posadziłam przy hortensjach bukietowych. Wyglądają zjawiskowo.